Cześć i czołem, witam w nowym odcinku Zagrajmy w Prototype dwa. Ja jestem Dimzi. Jedziemy dalej. Wiem, że nie było długo odcinków. Chciałem sobie zrobić taki, taką małą przerwę od, od nagrywania, żeby też mógł komputer, mój, mój komputer odpocząć. <clears throat> I chciałem jeszcze dodać, że yy, zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood i Crysis jeden będzie wstrzymana. Nie będę nagrywać, ponieważ mm, jak wiecie, za miesiąc i no dwudziestego piątego października chyba wychodzi Medal of Honor i Assassin's Creed yy, Assassin's Creed yy, trzy trójka. Więc Assassina raczej Revelation i nawet yy, Brotherhooda nie zdążę nagrać, a Crysisa jedynki to chyba bym zdążył, ale i tak mm, nie chcę marnować czasu na to. Więc wolę się na razie skupić na Prototype i Ghost Recon. To na razie będzie się u mnie tylko pojawiać. Zapomniałem zmienić skina. Da się tam? Muszę mieć tego. No już nie ten przycisk. Dobra, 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 też was lubię. Teraz przylecą helikoptery. Tylko ja, to do mnie strzelacie, do cywila. No nie, no, no znowu F. Przepraszam was za te faile, ale ostatnio dużo, dużo grałem też w Battlefielda. Na Q to było, tak? Chyba tak. Pięknie. Dobra, teraz idziemy do terminalu. Ups, nie ten przycisk. Ech, co my tu mamy? Doktor Samuel... Samuel... Nie wiem, jak to nazwisko.
All right, got a name. Doctor Samuel Billingsley.
See, he's a head researcher for Gentek.
Billingsley.
You're getting closer to Rooks for sure.
Hmm, let me try something.
Czyli teraz idziemy na polowanie. Jest łatwiejsze z miejsca położonego wyżej. Twój, twój cel często będzie się znajdować na poziomie ulicy. Czyli Q. O, tam.
All right. Sammy's about to get an unwelcome visitor.
Na pewno tam? Ach, tu jest. Bam. O, jakie gładkie lądowanie. Witam kolego.
Co my tu mamy za wspomnienie?
Sabrina! I wasn't expecting you today.
Część dziewięćdziesiąt.
No time for chit-chat, I'm afraid. Your status report was due twenty-four hours ago.
Well, didn't you get my memo? I'm waiting to see what the effects are on the Suarez family. Both parents are terminal, but the children seem to be exhibiting some fascinating viral outcomes.
Oh, right.
Minus efekt.
The kids with the stage four liver cancer.
Yes. What's your point?
Chyba nie uwierzyła. Albo uwierzyła i coś kombinuje. Co my tu mamy? Forteca cztery D, polowanie. W trakcie. Blackwatch i Gentek bronią miejsca, gdzie prowadzone są niebezpieczne eksperymenty. Przedostań się do nich, do ich fortecy. Postępy pięćdziesiąt, mutacje, ofensywa. Dawaj.
Billingsley didn't know anything about Rooks, but I heard something about a Gentek lab experimenting on people.
A lot of the catch and test missions done by Gentek are monitored personally by Rooks. I bet you get to that facility, you'll find out where Rooks is stationed.
No dobra.
This is starting to feel like a wild fucking goose chase.
<laughs> No tak nie ma jednego kotliczka. Teksty też są fajne. Okej, mamy współrzędne. O, co to? Ulepszenie. Jeszcze jak grałem trochę wcześniej na początku, nie miałem ulepszenia. To ja, naukowiec. To pewnie broń ulepszy. Jesteś obserwowany, to czekaj. Nie, że oni popatrzą w swoje strony. To i tak jesteś obserwowany. Zobaczmy przez kogo. Przez tych dwóch patafianów. Najpierw. Niech ty głupi. Okej. Hmm, jak to rozegrać? Hmm. No, patrzcie ze swojej strony. Już, teraz, no! Obróć się do ściany. Na co się patrzycie, no? Człowieka nie widzieliście. O Jezus. No jest obserwowany. Z tego jest obserwowany. A jest, coś tam będę męczył. Chwyć i pożryj. A, wyrzutnia. Na razie zmienimy postać. A żryj to, a żryj to. I da się. Okej, po wyrzutni. Tu było. Coś wybuchło. Musiałbym kogoś pożreć, ale nie chcę sobie marnować tego spina. Chodźmy. Ładne fikołki robię.
Okej, jesteśmy zdrowi. Czy tak sobie wymyślę? Opsa! Udaj się do bazy Genteku, aby ustalić po miejsce pobytu Roxa. Może byś tak zostawił tą broń, co? Jak to się zostawiało? Na G? Nie. A, na E. Fu.
Father Guerra, I'm at the lab.
All right, listen, James. All these Blackwatch and Gentek places use biometric security. Retinal scans, blood tests, things like that. Getting inside won't be easy.
Relax, Father. It'll be easier than you think.
No fajnie jest, że jest, mi się wydaje, że jak on ich pożera, to i na przykład im mu się zmienia krew i wiecie, odciski palców i tak dalej. I cała reszta. Pożryj dowódcę, aby uzyskać dostęp do bazy. Z przyjemnością. Akurat bo nie widzą.
Borrow your keys.
<laughs> Mogę pożyczyć kluczyki. Pożyczyć. Hmm. Lewo, prawo, nikogo nie ma. Wchodzimy. <laughs> O, scenka.
Access granted. Head scientist Doctor Genovese.
Główny.
Looky here. We got ourselves a V I P. Gonna need access to that room if I'm gonna pick his brains about Rooks.
O, robi się. A, teraz będzie to właśnie to pokazane, czy będzie widocznie, czy nie. No, Q. O, czerwony. Cele oznaczone kolorem czerwonym są obserwowane i nie mogą zostać pożarte. Cele oznaczone kolorem białym mogą zostać pożarte po kryjomu.
Stratus two four, this is Stratus. Prepare for another sweep.
Czyli co, jemy go?
Over.
Stratus, this is Doctor Genovese. Can you do my team a favor and please bring a few of the agitators back alive?
I teraz go.
Copy that, Doctor. Shouldn't be a problem. Standard spread?
Yes, please. As uh, wide a range as possible through ages and ethnicities. Oh, but no fatties this time. The containment tanks are too narrow, so we just have to gas the last ones and throw them out.
Się ci uciekają, nie? Cześć, kolego.
Access granted.
A, czyli najpierw ciebie. I mi wygląda na podejrzany. Taki jakiś dziwny. No kto ci obserwuje do jasnej cholery? Ten.
Nie, idź mi stąd. No. R i Q. A, nie wiedziałem. O. Niezłe to. Nie wiedziałem o tym wcześniej.
Damn it. He didn't know shit.
Try using his credentials on a nearby computer.
Cholera, Patryk tu będzie wiedział.
There's probably a database that shows Hope's current location.
No. Co my tu mamy? A, do komputerka.
I'm at the computer. What do I press?
First, you need to...
I'm pressing the red button. Shit. Now the screen's all fucked up. Shit's broken.
Okay, press the alternate key. A L T alternate.
Alt? There's no fucking alt. I got a fucking squiggly line key. I got a fucking key with a triangle on it. What the fuck kind of keyboard is this anyway?
Ja pierdolę, co to za klawiatura.
James, calm down. There, there, there should be a button with a blue square on it.
Ech.
Okay, that's more like it. Bringing up the personnel database.
Przycisk z pieprzonym trójkątem, z pieprzonym kwadratem.
All right, got the location.
Don't forget to log off.
Yeah, yeah.
Wyjdź z budynku Genteku.
Terminal four is currently logged on with no personnel present.
Geneteku.
Please return to your station and commence proper log-off procedure.
Nie, Genteku. Genteku.
Fuck off. I hate computers.
Ja, ja pierdolę, nie cierpię. Ach. I zabójcza, i zabawna. <laughs> A teraz opuść bazę Geneteku, dobra? Hopsa! Hopsa. O, czujnik. Cium. Nie ma nikogo. Oprócz tych żołnierzy za tobą. Forteca cztery D w trakcie. Ukończono. Dokonano sabotażu fortecy cztery D. Postęp sto procent. Och, przepraszam. Wybaczcie za to, <laughs> zapomniałem wziąć na Skype'ie nie przeszkadzać. Jo, mutacja. Przyznano mutację. Zdobyłeś pierwszą mutację. Możesz teraz wybrać mutację ofensywną. Dzięki niej Heller będzie potężniejszy. Potężniejszy. Możesz uzyskać różne mutacje, wykonując zestaw zadań Black Net lub zyskując elementy specjalne. No to będziemy robić w trakcie odcinków tam. A więc co tu sobie wziąć? Śmierć z nieba, eksperyment w walce wręcz, czy broń rakietowa? Hmm. Zwiększy, zwiększ uszkodzenie rzutów i ich prędkość o dziesięć procent. Um, to sobie weźmiemy.
O, widzę ulepszenie. A, bo tu mamy pieska. No dawaj mi tego pieska. Zjemy go na kolację. What? A, on mnie goni. Yeah. Dawaj mi. O, ła, to zabolało koleś. O, shit. Piękny efekt. Yeah. I. Dawaj go. Jemy. Pazury chyba nam się ulepszą. Ja, ulepszono pazury. Poziom drugi z czwartego. A, grupa uderzeniowa, help me, gdzieś tam widziałem ten wspomnienie. Chodź no tu. Trzy. On musi tak, aż tak brutalnie go jeść. Nie aż tak po prostu, tak jak jakby wciągał makaron.
Man, it ain't right. They should be put down. Careful, Corporal. If any of your superiors heard you talking that way, it would be, should we say, a career changing. Like I give a rat's ass. I joined up to shoot people, not these fucking mutants.
Dziwne się, żeby strzelać, a nie do popierdolonych mutantów.
A worthy hunter.
Zdrowe podejście, jak sądzę. Sądzi. Okej. To zrobimy oczywiście później. Na razie chcę zrobić misję. Albo w następnym odcinku. Na razie to trzeba uciec od tych snobów. Uuu, dobra, nie trafił. O, czarna skrzynka. Czarne skrzynki muszę zbierać. Tu mamy czarną skrzynkę. A, nie widział mnie. Jest. Dobra, pozyskano czarną skrzynkę.
Radio transmission, two hundred fifty-five days ago.
Transmisja radiowa dwieście dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt pięć dni temu.
If you pass the barricades, we will use deadly force.
Gdzieś tam. A, nie mogę mieć, no co teraz jak to wziąłem, to chyba muszę już iść tam. Ale chyba, z-, no dobra, no to najwyżej teraz zrobimy ten, a w kolejnym odcinku będzie... A nie, mogę, mogę, mogę. No to nie, idziemy zrobić jednak misję. Po prostu dzwonił telefon.
Co tu mamy? Yy, czarna skrzynka, element specjalny. W pobliżu jest czarna skrzynka, czarna skrzynki pięć, dzielnica oka. Kurs bliżej. No dobra. Gdzie zaś na górze? No, akurat. Czarna skrzynka. Pewnie tu jest. No co? Pozyskano czarną skrzynkę. No i zostały trzy.
Radio transmission, two hundred fifty-five days ago.
dwieście pięćdziesiąt pięć do
That van, Sarge. Definitely something moving inside it. Might be infected. Might be just a couple of hobos.
Tak.
Light it up. We could check it, pop the lock off the back. Fuck it. This area's off limits. Light it up.
Hmm. Ciekawe co to... A, tam. Ciekawe co to mogło być. Chyba jakiś człowiek. Moim zdaniem. Hmm. Już myślałem, że będzie to jeszcze dalej. Zrobimy tą misję i na tyle skończymy. Co my tu mamy? Drenaż mózgu, terminal Blacknet ujawnił miejsce pobytu P K, a, pułkownika Roxa, dowódcy Blackwatch w Nowej New Jersey to jest chyba, nie wiem co to znaczy ten N Z.
James, according to that personnel database, Oakes is holding a private briefing at his command center in a few minutes.
Good. Getting tired of running after this guy.
Jakby ktoś mógł napisać to w komentarzach, to bym był wdzięczny.
Listen to me. You've got to be careful, James. These bases are on high alert. You're going to need a military disguise to get inside unnoticed.
New Jersey?
Shouldn't be a problem.
Nie, co ja mówię? Nowy Jork? Też nie. Dobra, to wiem co to jest. Dzięki. Mm. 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 Pojazd opancerzony. Jo. Umiesz tak? Ożryj żołnierza Blackwatch, co? A, te czujniki. No nie! Dobra, czekaj, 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 czekaj. I teraz. Chodź no tu. Nie było mnie tu! Okej, wchodzimy na kolację.
Access
Ach, mamy scenkę.
All right, listen up. We have a new mission. Gentek's planning some new high-risk field tests. They've modified their protocols on infected versus civilians. Expect a body count increase. This is a high clearance detail. You're to report A S A P to Doctor Schaffeld. He'll give you the test site location. Dismissed.
No, radość.
Come on, let's go.
Hm. Dalej, ruszamy. Nie ma. Szybko się zebrali. Wszystko papieru, uciekamy. Fu. Poszedł. Nawet kurzu za sobą nie zostawili. Teraz chyba będzie taka misja pożryj wszystkich żołnierzy
Did you do what you needed to do with Rooks?
I'm thinking he might be more use to us alive.
Blackwatch albo pokonaj.
Now I'm looking for some Gentek doctor named Sheffield.
A.
He's doing tests on civilians.
Czyli się pomyliłem.
I know this man. He's working with Doctor Bellamy injecting civilians with infected D N A. You need to stop those tests, James. Any scientist involved in this research need to be, how you say, dealt with.
That's my specialty.
No tak.
Red Crown, we have James Heller at Camp Julia.
Jest! Będzie frajda.
Repeat, we have James Heller. Oh my God, what do we do?
Uciekaj.
Just run! Come on!
Jo, dawaj mi ich tu.
We have a hostile.
Na kolację.
Guard the research team.
Ciebie też z chęcią zjem. Coś na przekąskę. Uciekać. Dawaj mi ich tu. Ciach na pół. Weź na jakoś biegnij po ludzku, nie? Ty dokąd? Powiedziałem dokąd? Dawaj mi tu.
Shaffel, this is Viper two three. James Heller is eating your scientist.
I kurde, jak oni tak skaczą to.
What? Stop the hostile immediately. We need that research team. Bellamy, this is Shackles. James Heller is eating my team down at Camp Julia.
Cześć, kolego!
Damn it, we can't lose that team. They're integral to phase one.
Rozpędź się. Się, się skorzy. Aha, pojazd opancerzony. No chodź tu! Z drogi, z drogi. To nie ja, to mój kuzyn. Ciul. Biegnij za nim.
Chodź tu, mały. Ciu, <laughs> aż tak, aż takiego kopa nie, mu, nie musiałeś mu zasadzić. Co on tam miał w głowie?
You know, Rooks, this is like a dream come true for me.
The hell are you talking about, Samuelson?
Gentek's accomplishing. A chance to experiment on live subjects. These refugee camps are like massive petri dishes. It's amazing.
Whatever blows your skirt up.
Hm. No, nieźle. Skręcił sobie karczek.
Bellamy, this is Mako. Your team has been...
Dobra, teraz ucieknę szybko przed alarmem.
They're all dead. How? What do we pay you for? Sheffield, do you read? Where are you? I'm at the field op camp. Get the hell out of there! I'm sending an evac transport to your location.
Better hope I don't get there first.
Zapoluj pozryj doktora Haffelda.
Black Watch, this is Bellamy. I need an armored transport for Doctor Sheffield now.
Dobra, przyszli.
This is call sign Viper, ready evac for Sheffield ASAP, over.
Aż tak daleko. Uhuhu.
No, not ASAP, right now. Sheffield is crucial to Doctor Burke's research. Roger that. ASAP.
No. Dzisiaj, właśnie dzisiaj wrzucę ten filmik na ten, na YouTube'a.
Viper, this is Doctor Sheffield. Still awaiting evac.
Nie, znaczy chciałem powiedzieć, że y, jutro jutro się pojawi Ghost Recon, a pojutrze
This is Red Crown. Armored Victor is en route to your location. E T A one mic.
Please hurry.
y, znowu Prototype i tak będę co chwilę tak nagrywał. Nawet w roku, nawet w dniach szkolnych postaram się takie dwudziestominutowe. No nie, jak ja tego nie lubię.
Come on, Doctor. In you go.
You've ruined everything, you know. Over half of Bellamy's research team, just gone.
Don't worry, Doc. The city's full of lab rats. We'll get you some more. Viper three four, this is Viper.
A ja będę jednym z nich.
Proceed with Doctor Sheffield to evac zone India Zulu seven ASAP.
Mam wyrzutnią rakiet.
Be advised, unknown hostile is present in the area.
No co mnie to, dawaj tą wyrzutnię.
No description available. Over.
Cholera.
Wilco. Viper, this is Viper three four.
Dawaj mi tą wyrzutnię.
We have contact with unknown hostile.
U.
Over. three four, engage! Say again, engage!
Uhu. Gin, gin.
Viper, this thing is killing us. We need reinforcements.
Oh God! Please don't kill me!
Ci. Dlaczego?
three four.
Jesteś taki smaczny. <laughs> Sorry, ci na te przepraszam. Mu mówisz przepraszam, proszę cię.
I can't believe this. I mean, the data we're getting, actual damage to civilians at the hands of weaponized specimens, it's priceless.
Doctor Sheffield, unless you have something to say regarding Gentek's bottom line, I'd advise you to keep your mouth shut.
Mm. Spok.
Sorry, Miss Galloway.
No, teraz chyba uciekniemy przed alarmem.
No. O! Jest, bo zgin... Nie! Fuck, fuck. O! Nie chcę jeszcze ginąć. Dajcie mi jedzenie. Sorry, cywil, ale jestem głodny. Od razu lepiej. Ty też możesz być przepyszny. Zauważyłem też, że żołnierze dają więcej życia, albo te psy też, niż cywile. Cywile to też taki podwieczorek. Okej. Teraz jesteśmy chorą babką. Misja ukończona. Dre drenaż. Drenaż mózgu.
James, did you did you kill those scientists?
Yep. By the way, I heard something about phase one.
Ja.
You know what that is?
I'll look into it.
Okej. Siu. Okej, a więc idziemy sobie na górę. No, a więc powiem wam, to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę jak chcecie, jak wam się podobało. Do zobaczenia i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.